Mówiąc o konfliktach, mówimy głównie tutaj o instytucji, która się nazywa Lasy Państwowe, ale przecież w Polsce ponad 20% lasów to są lasy prywatne. A jaka jest ich w ogóle kondycja? W jakim są stanie?
Ja jeszcze tak byłem uczony, no, że lasy państwowe są dobrze zagospodarowane, a lasy prywatne, no to tam trzeba pilnować tych właścicieli, żeby ich nie wycięli do końca, tak? No ale że to się generalnie nie zawsze udaje, że to jest trudne. Natomiast jest taka wielkoobszarowa inwentaryzacja stanu lasu, WISL, która obejmuje wszystkie lasy w Polsce, czyli parki narodowe, rezerwaty, lasy państwowe, lasy prywatne. Tak? I od jakiegoś czasu wreszcie dostajemy rzetelne dane na temat stanu lasów. I możemy porównywać prywatne z państwowymi. To myślę, dla wielu ludzi mógł to być szok, tak? Ponieważ się okazało, że po pierwsze nie ma aż tak dużej różnicy, jak się wydawało, że będzie. Lasy prywatne są generalnie młodsze, co zresztą wynika z faktu, że duża część ich jest rzeczywiście od niedawna tam rośnie, tak? Wcześniej tam było co innego. Natomiast na przykład poziom pozyskania w lasach prywatnych jest niższy niż w lasach państwowych.
A może oficjalny jest niższy?
Nie, to jest zbadane na podstawie inwentaryzacji pniaków po ściętych drzewach.
A, bo mi się wydawało, że to jest tak, że jeżeli właściciel pójdzie ze szwagrem, wytnie dwa drzewa, to nikomu o tym nie powie i tego w tych statystykach nie ma.
Nie, ale w statystykach jest to, co stwierdzono w terenie, tak?
Aha.
Więc oczywiście przypadki takie, że właśnie się tnie w sposób taki, powiedziałbym, dość nawet rabunkowy tu i ówdzie się zdarzają, tak? Ale więcej jest takich przypadków, gdzie się nie tnie w ogóle albo tnie bardzo niewiele w lasach prywatnych. Różne są tego uwarunkowania.
Mamy mikrorezerwaty w lasach, które nie znają właściciela, chyba tak?
Tak, no nawet tutaj, nie wiem, 1,5 kilometra stąd bym mógł pokazać takie lasy, które wyglądają jak rezerwaty. To są prywatne lasy, które wyrosły na dawnych pastwiskach. Nie znają pojęcia gospodarki leśnej w ogóle. Tam od początku gospodaruje tylko i wyłącznie przyroda. Martwe drzewa, tak, struktury ciekawe, gatunki zupełnie inne niż w lesie gospodarczym. No, są takie rzeczy. Ja myślę, że to jest w ogóle coś, z czego sobie słabo zdajemy sprawę i słabo doceniamy, że te lasy prywatne, które mamy, jest ich ponad 20%, że one ogromnie zwiększają tak naprawdę różnorodność naszych lasów. O jednym aspekcie już mówiliśmy, na przykład o tych trześniach, tak, czy innych drzewach owocowych, które jest znacznie więcej w lasach prywatnych niż w lasach państwowych, ale to również dotyczy szeregu innych rzeczy. Że sam fakt, że one są tak bardzo zróżnicowane ze względu na zróżnicowanie właścicieli, Też powoduje, że w ten sposób otrzymujemy coś więcej, tak? Bo lasy państwowe jednak no, są ujednolicone, tak? Jest pewna różnorodność, która jest tam wbudowana w system, tak? Ale system jest ten sam w całej Polsce. Tak? Natomiast jeśli chodzi o prywatnych właścicieli, każdy jest inny.
Tylko to się rozkłada dość nierównomiernie, ponieważ w Małopolsce lasy prywatne to ponad 40%, a na Pomorzu bodajże tylko 1%.
Tak, no i pewnie tam wiele nie przybędzie, tak, bo to się wiąże z kwestią własności ziemi. Wiadomo, że cała sukcesja leśna, tak, całe przechodzenie z terenów dawniej rolniczych pod lasy teraz odbywa się na gruntach prywatnych. Tak, czyli lasów przybywa w tym sektorze prywatnym, będzie przybywać, one kiedyś w przyszłości będą znacznie większym, że tak powiem, udziałowcem, znacznie większym graczem. Natomiast no, to tam, gdzie tereny poniemieckie, tak, no tam nie ma dużo prywatnej własności, tak, i tam nie ma się co spodziewać, że przybędzie lasów prywatnych w związku z tym, bo tereny rolnicze też z reguły no, należą do jakichś właścicieli, tak, ale są to z reguły duzi właściciele, którzy nie zostawiają tej ziemi odłogiem. Tak. Natomiast tutaj, no to co tutaj 20 metrów od nas jest zapust brzozowy, który wyrósł na dawnych polach czy łąkach. Tak. No to w Małopolsce to jest powszechne zjawisko. Myślę, że ono się przyczynia ogromnie do tego, do różnorodności.
Ale tam sukcesja odbywa się naturalnie. Tam nikt nie narzuca przyrodzie żadnego trybu zalesiania.
Ten las jest w sumie, tak przechodziłem przez niego dzisiaj rano, tak bardzo ciekawy, bo oprócz tych brzus, które są tutaj wszędzie, czasem właściciel je wytnie tak na opał, to odrastają. Tak? Lasy odroślowe, kiedyś było takich lasów więcej, teraz to jest duża rzadkość, no ale też mają swoje zalety. Ale oprócz tych brzus tutaj widzę, że rosną i graby, i lipy, w tych młode graby, młode lipy, tutaj wkraczają inne gatunki. Ten las liściasty się tutaj spontanicznie odtworzy bez nakładu pracy człowieka.